Witam serdecznie. Stoi myjka, więc ogarniamy Ślązaka. Po żniwach. Kombajn również stoi już na podwórku. Brat wróci z urlopu, to ma go ogarnąć i przygotować do kukurydzy. A ja w jego imieniu i w imieniu naszego kanału zapraszamy na 23. Międzynarodowy Festiwal Starych Ciągników i Maszyn Rolniczych imienia Jerzego Samelczaka. Pojawimy się na zlocie najprawdopodobniej dwoma Ślązakami. Zlot ten odbędzie się 23 i 24 sierpnia w Wilkowicach, gmina Lipno, koło Leszna. Zapraszamy, będzie wiele ciekawych konkursów. Jakich to można wejść na stronę Traktor Maszyna, tam się wszelkich szczegółów dowiedzieć. Z naszej strony zapraszamy. W tamtym roku byliśmy, bardzo fajna impreza. Zresztą staramy się jeździć rok do roku, ktoś z nas. Drugi raz dopiero jedziemy z traktorami, więc mimo że nie jest to zabytkowy ciągnik, to ze względu na swoją unikalność będziemy tam. Zapraszamy na nasze stoisko. A teraz trochę ujęć z mycia. Zapraszamy i pozdrawiam.